Dzień dobry, będę dzisiaj nagrywał G T A tak jak obiecałem, no i będę. Minecraft nie będę.
Pierwszy odcinek.
I to pierwszy odcinek z serii G T A na P S P. Na.
Patrz, ja powiem to wszystko mamie.
Że co?
Że mnie popycha, że Ja się przejdź tak jak królik.
Tak robić.
Przejdź tak jak królik.
Jasiu, no chodź.
No i czekaj, zrobię mościk.
Nie, proszę cię.
Zrobię taki mały mościk. Może się przez ten mały mościk zmieści.
Jasiu. No Jasiu, zaraz przyjdę. Werka, graj na razie.
Za chwilkę.
Jasiu. To idź sobie na tabla, chodź.
Ale tablet nie trochę Nie, ty tutaj masz.
Nie.
Dobra.
Pokażę ci coś. A przejdź tak jak królik teraz.
Włącza się.
Nikt go nie widział.
Ale usiądź na podłodze, to ja siedzę.
Przejdź tak jak królik.
No właśnie, ciebie też nie widać.
O, zaczekaj chwilę.
Już się widać.
O, o. O, o.
Odejdziesz, Jasiu? Bo się włączyłem ci tak. Może tylko tu jest ciemno, bo ja jestem w korytarzu swojego i idziemy po moje auto.
Włączę ci światło. Hej.
Dzień dobry. To się sztuczka moimi autami. Przepraszam, bo ja nie umiem jeść.
Jakby co, to dzisiaj jest maj. Gdzie ty jedziesz?
Nie wiem, gdzie się da.
Klapa ci odpadła. Ale prze, pierw się przedstawia.
Przedstawiłem się
Jak?
normalnie.
Jak, jak powiedziałeś?
Że jestem Patryk Kubik
Nie, tak się mówi. Dzień dobry, nazywam się Patryk Kubik. Dzisiaj będę nagrywał. Na przykład ja, ja teraz tak na niby będę nagrywać i mówię tak. Dzień dobry, jestem Weronika Kubik. Będę nagrywać dzisiaj G T A na czym?
na P S P.
Na P S P. Proszę zobaczyć.
Misję sobie wykonamy, bo akurat do niej dojechałem tak przez przypadek.
Kot już nie śpi. Który? Twój.
Mój, on się nazywa Patryk.
Moja jest dziewczyna. A, a twój cej do dziewczyny? To się. Nie chce mi się jeść. Co ty chcesz? Mamuś?
Jeszcze mu daj minutkę. O, już koniec, bo muszę jeszcze jeść. Uuu, teraz
A czemu? Nie, to Werka, weź go.
źle jedziesz.
Dobrze, przepraszam, już muszę iść. No i przerwę nagrywanie, spotkamy się po, spotkam się z wami po szkole. Dobrze, to na razie.